Siemano, siemano widzowie, z tej strony VSzynkaX9, a dzisiaj będzie inny odcinek, ponieważ chcę, żeby wbiliście na kanał Marysia WNorowska. Oczywiście macie tu podpis, znaczy odpis tutaj, nie? Wbijcie na kanał. No i ponieważ są fajne filmiki i gdy wbije 10 subów, to będzie mówiła na odcinkach, więc zapraszam. Mam nadzieję, że wbijecie na jej kanał i wbijecie też na Inko. Inko 7, Inko 721 podłoga Gamma Game. Tam to są fajne odcinki z Brawla. I oczywiście wbijajcie też na kanały inne. Nie? Tu macie ten subskrybujący, to wbijcie też na ich kanały. Są fajni. No. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie lajka, suba i dziękuję za tyle wyświetleń. Mam nadzieję, że dziękuję oczywiście za tyle wyświetleń, za tyle lajków i za tyle subów. Żegnajcie się. Pa, pa.